Montaż Renata Gontarz. Kierownictwo produkcji Beata Jankowska. Dowodzi nimi Darkon. Tylko kosmiczni rycerze mogą mu się przeciwstawić.
Teknoman!
Ziemia należy do mnie.
Ziemia nigdy nie będzie twoja, dopóki ja istnieję.
Ziemia to nasza planeta, należy do ludzi. Nie pozwolimy Venomoidom nad nią zapanować.
Zdobędziemy tę planetę. Wkrótce ogarną ją ciemności, tak jak każdą naszą zdobycz w kosmosie.
Teknoman. Odrodzenie.
Coraz więcej krabopająków opuszcza kosmiczny pierścień. Pogotowie bojowe.
Pierwsza fala uderzeniowa wyruszyła.
Trzecia fala opuszcza najdalszą część pierścienia. Szacowana wielkość 200 krabopająków.
Łączną siłę atakujących ocenia się na 500 sztuk, generale.
500 krabopająków? Rozniosą nas w pył, generale!
Nie mamy dostatecznych sił.
Bez paniki. Włączyć czerwony alarm. Zająć pozycje obronne, przygotować działo laserowe.
Alarm czerwony, alarm czerwony. Zająć pozycje obronne. Działo laserowe gotowe do akcji. Załoga frontowa na linie obronne. Zabezpieczyć środki sterujące. Nieprzyjaciel za 10 sekund.
Już! Ognia!
Eskadra Zeta, uderzenie rakietowe.
Naprzód!
Gdy panika rozszerza się na powierzchni, głęboko pod ziemią Star i Ringo zmagają się z problemem, który może okazać się katastrofalny dla ludzkości.
Przełamali obronę, zaczynają kruszyć budynki.
Tego nam tylko brakowało, walki z termitami.
A co z działem laserowym?
Nie rozśmieszaj mnie. Ta pukawka zatrzyma ich najwyżej na kilka minut.
A więc trzeba działać i to szybko.
No co, Blade?
Ruszaj, znasz sytuację lepiej niż my wszyscy. Za chwilę zniszczą siedzibę sztabu sił sprzymierzonych. Pomoc Teknomena jest konieczna.
Wiesz, że nie jestem z tych, którzy lubią prosić. Ale teraz proszę.
Nic z tego.
Tak? Słuchaj, przestań wreszcie przeżywać swoje własne problemy, dobra? Mamy tu większy problem, jak ocalić Ziemię. Ech, nie da rady, poddaję się. Już nic do niego nie dociera. Trzeba go skreślić.
Rozsądna decyzja.
Balzac miał rację, szczeniaku. Cała twoja teknosiła jest niewiele warta.
Ringo!
A czy to nieprawda? Co on jest wart? Mamy tutaj działo tylko że bez amunicji.
Daj mu spokój.
No i co? Chcesz powiedzieć, że nie mam racji? Co jest z tobą? Odezwij się wreszcie. Jeśli nie chcesz bronić tej planety, to broń chociaż siebie. On chyba stracił motywację. Przestań się zadręczać! Zapomnij o tym, co było. Jesteś nam potrzebny, tak jak na meczu piłkarskim. Mamy tutaj strzelać rzuty karne, a nasz najlepszy strzelec wycofuje się. Ech, szkoda gadać!
Ringo! No i co teraz? Sama już nie wiem, co robić. Żebym wiedziała, jak do ciebie trafić. Co ci powiedzieć, żebyś wreszcie zmienił zdanie.
Bez sensu. Tak jakby gadać do ściany.
Hej, co jest?
Co za niespodzianka. Słyszałem, że wojskowi mieli budować nową technozbroję. Ciekawe, na jakim są etapie.
Nie, to niemożliwe. Systemy uzbrojenia nie były jeszcze testowane i...
Przysłać natychmiast, wypróbujemy ją w akcji.
Generale, nie mamy jeszcze wyznaczonego pilota.
Proszę więc wyznaczyć jednego, zaraz odprawić i niech wystartuje w ciągu najbliższych 10 minut. Nieważne kto.
Ależ generale, to niemożliwe.
Ja będę dobry, chłopcy.
Co jest? Wynocha stąd! Coś ty za jeden!
Macie szczęście, mam kwalifikacje.
Hej, co?
Uzbrojenie?
Działo na energię kwantową, prawe ramię, celownik myślowy.
Niezłe. Osłona, systemy uzbrojone. <laughs> Łatwizna. Ej, gdzie tu jest wyjście? No co jest, koledzy? Nie życzycie mi pomyślnych łowów?
Generale Galt, sektory od 12 do 20 w rękach wroga.
To straszne. Co jeszcze?
Wszystkie nasze siły w odwrocie. Tych potworów nie można zatrzymać.
Nasza sytuacja jest krytyczna. Musimy coś zrobić, generale.
To było szaleństwo bronić się na tych pozycjach. Trzeba było wcześniej się wycofać.
Jeśli nakażemy odwrót teraz, większość jednostek zdąży się wycofać.
Bardzo cenne rady, ale chyba jeszcze za wcześnie na opuszczenie naszych pozycji. Najpierw sprawdzimy, jak technozbroja numer 2 daje sobie radę.
Co? Numer 2? Nie wiedziałem, że jest gotowa.
To świetna wiadomość, generale.
Tak, to może wiele zmienić.
Myśli pan, że ten pilot zmieni bieg wydarzeń?
Liczę na to. Albo on, albo nikt.
A jeśli się nie uda?
Wycofamy się, ale dopiero wtedy.
Bardzo niedobra sytuacja w dowództwie. Chyba długo nie wytrzymają.
Star i Ringo są tam jeszcze?
Obawiam się, że nie. Są gdzieś z Blade'em w terenie.
Nie rozumiem, dlaczego Blade nie przemienił się dotąd w Teknomena. Na pewno musiał mieć do tego jakiś powód, ale jaki?
Ha! O wilku mowa.
Wiedziałam.
Zaczekaj, coś mi tu nie pasuje.
Chwileczkę, to chyba nie jest Blade.
Ani Balzak, więc kto to może być?
To ktoś w technozbroi numer 2.
Numer 2?
Zdaje mi się, że ktoś za mną podąża. Tak, to robi wrażenie. To nic trudnego. O tak, to jest to!
Blade, co jest z tobą? Nie myśl o tamtym. Weź się w garść!
Podczas gdy krabopająki nacierają na główną bazę wojskową, Star w dalszym ciągu próbuje nawiązać kontakt z Blade'em.
Blade, proszę. Słucham, komandorze.
Jesteście tam z Blade'em?
Ja jestem, Ringo poszedł.
Poszedł? Dokąd?
Tego nie wiem, kiedy wychodził, był bardzo zdenerwowany.
Druga technozbroja weszła do walki z Venomoidami.
To znaczy Balzak?
Nie, jakiś samozwańczy pilot.
Samozwańczy? Ringo, to niemożliwe.
We własnej osobie.
Ringo?
Co ty robisz w technozbroi?
Zostawili kluczyki w stacyjce. Przekaż tym jajogłowym, że oddam bez najmniejszego zadrapania.
Zaczekaj chwilę.
Niestety muszę lecieć.
Ringo! Ringo, odbiór!
Słyszałeś tego wariata? On chyba nie wie, co robi. Jeśli mu nie pomożemy, rozniosą go na strzępy. To co, Blade?
Ja. Tylko spokojnie, oszczędzać amunicję, każdy strzał musi być celny. No, w samą porę. Nie, to przesada. 1000 na jednego, szanse są prawie żadne.
Odbiór! No, Ringo! Idiota wyłączył swoje radio. Szaleńcy są zdani tylko na siebie. No co, Blade?
Nie!
Dlaczego, Blade? Powiedz dlaczego?
Boję się.
Wszyscy się boją przed walką.
Nie, ja boję się tego, kim mogę się stać. Nie wyobrażasz sobie, co to znaczy iść tam, wiedząc, że możesz wrócić jako wróg.
Blade, nie jesteś już ani człowiekiem, ani Venomoidem. Jesteś po prostu tchórzem.
Nie! Balzak kłamie. Ty jesteś kosmicznym rycerzem.
Jesteś po prostu tchórzem.
To nieprawda! Jesteś jednym z nas! On kłamie!
Jesteś potworem!
To kłamstwo!
Potworem!
To kłamstwo!
Potworem!
Kłamstwo!
Potworem!
Kłamstwo!
Potworem!
Kłamstwo!
Potworem! Potworem!
Kłamstwo!
Nie!
Co ci jest?
Daj mi spokój. Dosyć! Dosyć!
Weź się nareszcie w garść! Blade! O! Jest gorzej niż myślałam. O, tak, komandorze, tu Star, odbiór.
Są postępy?
Nie, niestety niewielkie. Myślę jednak, że trzeba tu przysłać Teknobota.
Zrozumiałem.
Czego ty chcesz? Czyś ty zwariowała? Sprawi ci radość to, że zmieni się w potwora?
Komandorze?
Słyszałaś ją. Ona wie, co robi.
Uruchomić Teknobota.
Lata jak motyl, a kłuje jak szerszeń. Wskaźnik na zerze? Czyżby amunicja się kończyła? No, ale i tak odwaliłem kawał dobrej roboty.
Nie rozumiesz? Gdy staję się Teknomenem, moja prawdziwa natura bierze górę.
O czym ty mówisz? To nie jest twoja prawdziwa natura. Myślisz, że jesteś mniej ludzki niż ja czy Ringo? Nawet tak nie myśl.
A, koniec gry!
Niestety przeciwnik zostaje na boisku. No, to był ostatni numer. Podejrzewam, że trzeba szybko wracać.
Wystarczy jak na pierwszy raz. Zakończmy akcję.
Ale dlaczego opóźnialiśmy rozkaz odwrotu?
Ja od początku byłem przeciwny temu pomysłowi.
My też.
Tracimy niepotrzebnie czas.
Później będziecie się obwiniać. Teraz udać się do bunkra!
Sądzisz, że znasz siebie, ale to nieprawda. Myślisz, że stajesz się wrogiem dlatego, że dłużej niż pół godziny jesteś teknomenem? Dzięki temu promieniowaniu zmieniasz się tylko pod względem fizycznym, ale nie zmienia się twoja natura. I wbrew woli Darkona jesteś zawsze człowiekiem. Tak, Blade, jak my wszyscy. Twoi bliscy, ani mniej, ani więcej. Sam dobrze wiesz, że nie jesteś potworem. Ten Blade, którego teraz dotykam, to prawdziwy Blade. Dobry człowiek i bardzo dzielny. Nie mogłabym tak mówić, gdyby tak nie było. Blade, bez wahania naraziłeś dla mnie swoje życie. Jaki potwór byłby zdolny do czegoś takiego? Potrzebujemy cię.
A, niech mi ktoś pomoże! A, jest tam kto?
Słyszysz, Blade? Tylko ty jeden możesz mu pomóc. Bez względu na ryzyko musisz spróbować. Jeśli pozwolisz, by strach cię powstrzymał, wtedy stracimy wszystko. Bo będzie to znaczyło, że Venomoidzi zwyciężą. Ratuj nas! Walcz, nie myśl o przeszłości. Zapomnij. Pokonaj Venomoidów.
Myślisz, że ja...
Oczywiście jestem tego pewna.
Masz rację, Star. Ach, masz rację.
Idź, Blade, śpiesz się. Nic mi nie będzie.
Dziękuję, Star. Przywróciłaś mi wiarę w siebie. I przywróciłaś mi moje człowieczeństwo.
Trzymaj się, Blade.
Pegas! Zasilanie! Potwierdzam. Tekno! Moc! Pegas! Jazda w dół!
A, to Blade! <laughs> Nie ma wątpliwości, Blade nareszcie ożył.
Pegas! Bierzmy się za nich! Fly! Fly! Pegas do ataku! Potwierdzam. Teknoman! Tryb walki!
No nareszcie. Lepiej późno niż wcale.
Nigdy do was nie przejdę. Nigdy. Jestem człowiekiem.
Całkiem nieźle.
Zapamiętaj to, Darkonie. Nie zdobędziesz tej planety, dopóki ja będę jej bronić.
Przez chwilę myślałam, że cię straciliśmy. Powinnam była wiedzieć, że to niemożliwe. Po prostu musiałeś uwierzyć w siebie. Tak jak my wierzymy w ciebie. Ludzkość wita cię ponownie, Blade.
Wersja polska Masterfilm. Reżyseria Waldemar Modestowicz. Dialogi Jan Moss. Dźwięk Katarzyna Michalak i Agata Wieczorek. Montaż Krzysztof Rustecki. Kierownictwo produkcji Beata Jankowska. Wystąpili Blade Jacek Rozenek, Ringo Piotr Adamczyk, Star Małgorzata Foremniak, Maggie Izabela Bukowska, Mac Adam Bauman, Tina Katarzyna Tatarak, Jamison Marcin Troński, Galt Włodzimierz Bednarski.
2000.